Ani dłoni, tylko noś, noś, noś długie włosy jak my. Kiedy jesteś stary i brzydki, nie, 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 nie zużywaj maszynki ani brzytwy, tylko noś, noś, noś długie włosy jak my.
Jakaś...
Świeci się?
Bo najlepszy sposób na dziewczynę zrobić sobie z włosów pelerynę, a więc noś, noś, bracie, długie włosy jak my.
Świeci? Kurwa, tyle
Już cię rodzina z domu wygania, już cię fryzjer z nożycami gania, a ty noś, noś, noś długie włosy jak my.
Ja skręcił.
Hej!
Stres, stres. Mama do mnie zadzwoniła, Adam, tu tak bywa. Sprawdzę mój skórzany pasek, który dostałem od babci w czasie Wigilii. Yy, opowiem wam tą historię. Wszystko działo się w czterdziestym piątym roku, kiedy mój dziadek piątej Dywizji Marynarki Wojennej Houston poleciał na specjalne zadanie. Wylądował na statku lotniskowcu, bombowcu W M R trzysta dwadzieścia osiem. Jak się potem okazało, była to jedna z najpoważniejszych katastrof w dziejach Ameryki Południowej. Wszystko zaczęło się o ósmej rano, kiedy mój dziadek bardzo wcześnie wstał, żeby porobić dwadzieścia osiem pompek. Tak jak dziennie, próbował wyprodukować jak największą ilość potu, która mogłaby zasilić nie jeden amerykański bombowiec. Tak więc, kiedy mój dziadek robił dwudziestego siódmego przysiada, nagle zobaczył stado samolotów na niebie, nie? Wiesz, o co chodzi, młody. I wtedy rozpętało się piekło, to żółtki, nie? Zaczęły strzelać w kabinę, ping, pang, pong, kurwa, wszyscy zaczęli się chować. Wszyscy zaczęli się chować. Nie wiem, nie wiem, czy tam jest słysz, to się wytnie, ale słuchaj. I wtedy rozpoczęło się piekło, wszyscy napierdalali, ping, bang, bong, peace, nie? Pff, rakiety latały wszędzie, nie?
Było już.
Pff, tylko było słychać świst bombowców, ich skrzydła, które latały wszędzie, rozbijane przez kamikadze, nie? I w tym momencie mój dziadek skoczył do wody.
Czekaj, czekaj, drugie skrzydło.
Kiedy już wskakiwał do wody, zobaczył... Nie przerywaj mi, chłopie. Kiedy mój dziadek wskakiwał do wody, zobaczył dwóch swoich kolegów. Jednego grubego Joe'a i Murzyna Franklina, nie? <laughs> Nie, nie śmiej się, Michael, to wszystko prawda. Wszystko w naj, najwiarygodniejszych faktach, które są wyciągnięte z mojego dziadka archiwum, nie?
Oplułeś się, słuchaj.
No i tak.
Na tym, na gadu gadu archiwum, nie?
I wtedy wyskoczyło na nich stado rekinów, kumasz? Dziadek nie miał co robić. W ostatniej ostateczności wziął grubego Joe'a, musieli go zjeść, nie? Te rekiny. Kiedy już dopłynęli na bezludną wyspę, nagle z okien wyskoczyło stado żółtków, nie? To kurde, był otoczony, osaczony, oni strzelali do niego z C K M-a. Nie? Wszystko było już przesądzone, nie? Mój dziadek myślał, że zakończy się swoim życiem, nawet modlił się świętą litanię do Matki Bożej, ponieważ na statku dali mu amulet szczęścia, którego nazwali wcześniej Aolem. Tak więc, gdy mój dziadek skompromitował się, ponieważ się modląc, zaprzeczył, że lubi się modlić, ale wtedy wziął odnóże Joe'a i zaczął nim napierdalać żółtka, nie? Żółtka napierdalał do tego odnóża i z rąk, nie? Grubego Joe'a. Kiedy już zostali na wyspie, nagle z krzaków wyskoczył żółtek i potrącił go ze strzelby. Strzelił mu prosto w łydki, rozumiesz? Mój dziadek padł nieruchomo na ziemię. Zdążył jeszcze zadobić resztkami Joe'a tego żółtka. Potem obudził się w szpitalu, jak mi opowiadał, przyszyli mu kolana do stóp, nie? Teraz taki mały jak Michael. Dobra, kręć mnie.
To było chore. Kurwa, nie.